Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Jestem w lesie. Przyszłam zobaczyć, czy są jakieś opieńki. W pięknym lesie. Zobaczcie, w takim terenie się dzisiaj znajduję. Ale czy będą opieńki? Zobaczymy. Czy to już jest koniec sezonu? Zobaczymy. Póki co przy korzeniach znajduję takie oto okazy, ale na opieńki one nie wyglądają. Także ja się przejdę i zobaczymy, czy coś znajdziemy. Jak nie znajdziemy, to i tak spacer będzie bardzo miły. Świeże powietrze. Super. No nic. Jeżeli coś znajdę, to oczywiście Wam pokażę. Zobaczcie, jaka jest warstwa liści. I tak sobie idę i spaceruję i myślę, że gdybym miała znaleźć jakiegoś grzybka, to bym musiała się chyba o niego potknąć tak naprawdę, bo wszędzie są liście i grzyby są niewidoczne. Ale jest bardzo ładnie. Jak widzicie, słoneczko wyszło. Ja już spaceruję dobre pół godziny z zerowym rezultatem, ale świeże powietrze, super. Po prostu super. Coś Wam pokażę. Zobaczcie, ktoś mnie ubiegł. Był tu wcześniej, nożykiem pościnane są. Tak, to są opieńki. Zobaczcie. Te maluchy wszystkie to są opieńki. Ktoś mnie ubiegł, pościnał. Dobrze, na zdrówko. A tu zobaczcie, stara kania. Już taka padnięta. Bardzo miękka. Na pewno już jest chora. Już robaczywa znaczy się. I co? Niech sobie zostanie w lesie. A ja jeszcze się tutaj rozejrzę. Może znajdę jakąś chociaż jedną, jedno skupisko tychże opieniek. Jest i kolejna kania. Zobaczymy, czy jest zdrowa. Ale w zasięgu oka widzę jeszcze pozosta- jakieś dwie sztuki, słuchajcie. Zaraz zobaczymy. Rozkroję je. Czekajcie, zostawię na koszyczku. I pójdziemy, zobaczymy jeszcze tą. Czy do czegoś się będzie nadawała. Tutaj jest taka malutka, widzicie? Też zobaczymy. Malutka to jest na pewno zdrowa.
I jeszcze gdzieś widziałam trzecią. Gdzieś tutaj. O, z daleka zauważyłam. Hmm. Malutkie. Zaraz przekroję główki i zobaczymy, czy będą zdrowe. Jeszcze się tutaj rozejrzę. O, tam daleko widzę jeszcze jedną. Zaraz po nią pójdziemy. To zostawię na koszyczku te sztuki i przejdziemy się jeszcze po tamtą. Tutaj też jest, zobaczcie, jakieś kaniowe miejsce mi się trafiło. Tylko ciekawe, ile z nich będzie zdrowych. Ta to jest jakaś padnięta, obgryziona delikatnie, ale zobaczymy. No ładne, ładne sztuki, ale zobaczymy. Czekajcie, gdzie jest ta jeszcze jedna? Tam ją widzę. Patrzcie, jaka piękna. Super. Oj, ta to na pewno jest zdrowa. Tak. Także co? Ja się nimi teraz zajmę i zobaczymy, ile z nich było zdrowych. O, ułamało się. Przejrzałam tam te kanie i powiem wam, że wszystkie są zdrowe, a tu mamy kolejną. Trochę objedzona, ale już ją dotykałam. Wygląda na bardzo twardą, młodziutką, tylko że objedzona przez ślimaka, ale nie szkodzi. Ale jest zdrowiutka. Super. A tu co mamy? Patrzcie. Rosną. Rosną te maluchy. Te opieńki, więc za kilka dni trzeba się znowu pojawić i zobaczyć. Może. No ciekawa jestem. A kania jest śliczna. Zobaczcie, jak słońce wyszło. Jest listopad, a jak jest pięknie i słonecznie. I zobaczcie, ktoś pominął ten oto stary korzeń, gdzie znajduje się trochę opieniek. Oczywiście zabieram je. Super. Spójrzcie. Ale fajnie. Jakiś ptaszek mi lata nad głową i daje o sobie znać. Hmm, fajnie. Ale jest super. Zobaczcie sami. Listopad. Jest po prostu rewelacja w lesie. Pięknie. Trafiło mi się kaniowe pole. Zobaczcie. Jedna sztuka. Już wam pokazuję. Kolejna sztuka.
Tu jest trzecia kania. Piękna, młodziutka. Śliczne. Tamte oczywiście też zaraz zabiorę. Tylko ta jest malutka, to zerwę ją od razu, bo później mogę ją przeoczyć. Czekajcie, zaraz Wam pokażę. Patrzcie. Czwarta sztuka. Śliczna. Czekajcie, gdzie ona była? Tu jest piąta, spójrzcie. Tu jest piękna piąta sztuka. Bardzo ładna. Też ją zabiorę, bo zaraz ją pominę. Idziemy dalej. Już Wam pokazuję. Patrzcie. Jest i kolejna. Tu jest kolejna. Tu jest kolejna. Tu jest ogromna. Zobaczymy, czy jest zdrowa. I tuż obok kolejna sztuka. I zobaczcie na to. Jeszcze jedna. I jeszcze jedna. Ale mi się trafiło pole kaniowe. No super. Zaraz je oczywiście wszystkie zabiorę. Piękne są i zobaczymy, czy są zdrowe. Śliczne. I tak się prezentuje kaniowy bukiet. Zobaczcie, jakie piękne okazy. Wszystkie na pewno są zdrowe, bo już czuję. Piękne są. Przepiękne. Ale to nie są wszystkie, bo jeszcze te dwie mi zostały. I oczywiście jeszcze się tutaj przejdę i zobaczę. Może jeszcze jakaś sztuka, może dwie gdzieś się ukryły. No ale zobaczcie, jaka rewelacja. Śliczne są. Mam kosz prawie cały zapełniony kaniami. Po prostu rewelacja. Później Wam oczywiście pokażę. Ale są też, zobaczcie, opieńki. Jest kilka sztuk. Może słoiczek z tego zrobimy. Zobaczymy. Summa summarum, jak to wyjdzie. Ale piękne są. Jednak się pokazują. Super. A na tym pniu zobaczcie, jakie maleństwa. Opieńki. Ale jakie maluszki. Patrzcie, jakie słodkie. Będą sobie rosły. Tutaj, tutaj. A, i patrzcie, jeszcze tu obok. No super. Tu też. O, tutaj też są. Fajnie. Oczywiście je zostawiamy, no bo przecież nie będziemy nigdy w życiu zrywać takich maluszków. Tu też taki maluszek. Super. Niech sobie rosną. Ale to wygląda rewelacyjnie. Jeszcze znalazłam trzy kanie w tej samej oczywiście okolicy. Ale zobaczymy. Może jeszcze znajdziemy. Chociaż kosz mój jest praktycznie pełen kani. Ale fajnie.
A ta jak się skryła, zobaczcie. I jeszcze ma siostrzyczkę. Spójrzcie. Piękna kania. Tutaj sobie rośnie. Wyłamię ją, bo nożyk zostawiłam przy koszyczku. Piękna, zdrowiutka, śliczna. I czekajcie, gdzie jest ta siostrzyczka? Siostrzyczka również się schowała. O, tu cię mamy. Piękna. Ha? I takie kolejne dwie sztuki. Super. W takich oto krzakach. Ale słońce daje dzisiaj. Super, super. Przepięknie jest. Czekajcie, tam jakąś widzę. Nie wiem, czy to zwierzyna ją przewróciła. Poczekajcie, zobaczymy. Czy już po prostu taka staruszka? Nie. Nadjedzona przez ślimaki. Ale to nie wszystko. Spójrzcie na to. Obok kolejna. Piękna. I nie wszystko. Zobaczcie tam. Jeszcze jest jedna. Hmm. Z mchem. Piękna. Ale coś tutaj widzę. Tylko może to być już staruszka, bo jest też przewrócona. Spójrzcie. Jaka gigantyczna. Ciekawe, czy jest zdrowa, czy ona po prostu sobie... No, ona się tylko przewróciła. Oj, nie wiem. Zaraz zobaczymy nożykiem, przetniemy, czy jest zdrowa. Czego jak czego, to ja się dzisiaj, słuchajcie, kani nie spodziewałam. A docelowo przyszłam na opieńki. Ale te kanie mnie bardzo miło zaskoczyły. Super. Słońce dzisiaj chyba będzie cały dzień mi towarzyszyło. Zobaczcie. Przepięknie jest. I trafiłam w końcu na nienaruszony korzeń, na którym rosną przepiękne opieńki. Patrzcie, jakie cuda śliczne sobie tutaj rosną. No przepiękne, młodziutkie, piękne grzybki. Super. Śliczne są. Ja już się kieruję w stronę wyjścia. Na dzisiaj wystarczy. Pełen koszyk mam, zaraz Wam pokażę oczywiście. Ale spójrzcie na sam koniec dzisiejszego spaceru, jaka piękna kania jeszcze mi się trafiła. Tą akurat wstawię do wody, jutro się rozwinie, ale jest śliczna.
Podsumowanie robię przy takim pięknym mrowisku. Zobaczcie, jak sobie mrówki zagospodarowały ten teren przy tym drzewie. Już widać, że trochę tutaj leży, ale fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Super. No i co, już Wam pokazuję koszyczek, jak się przedstawia. A jak się przedstawia? Pięknie się przedstawia. Masa kani. Piękne, wszystkie zdrowe. Opieniek, może słoiczek będzie. Powinien być. Super, bardzo się cieszę. Ale zobaczcie, koszyk jest duży. I trzy czwarte koszyka jest wypełnione praktycznie samymi, samymi kaniami. Powiem Wam ciekawostkę. Zabrałam dzisiaj te wszystkie pałeczki, bo są świeże. Ja je rozbijam, słuchajcie, tak na desce. Później je smażę i one są najlepsze chipsy, jakie jadłam na świecie. Przepyszne są, polecam. Możecie sobie spróbować. Nie każdemu musi smakować, ale naprawdę można je obtoczyć w bułce, w jajku, jak to tam sobie życzy, ale są przepyszne. Ja je spożywam w takiej formie. A kanie, no rewelacja. Idę z mamą się podzielę. Zapewne Madzi też dam troszkę. Super. Super. Bardzo się cieszę. No i co? Nadchodzi weekend. O, coś tam leży, muszę iść, zobaczyć. A nie, to jest ten, słuchajcie. To ten znak. Oznaczenie leśne. Myślałam, że to jakiś śmieciuch tutaj. Pomiarowy znak. Na szczęście. Nadchodzi weekend, więc życzę Wam cudownego weekendu, weekendu oczywiście. I zobaczymy się niebawem oczywiście w lesie, czy na sprzątaniu, czy na grzybkach. O ile jeszcze będą, to będą filmiki z grzybków. Ale jak widzicie, torbę mam ze sobą, ze skarbami, w cudzysłowie, z lasu, wiadomo. Jak zawsze. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.